Cześć, witajcie na kanale. Kolejna nocka w górach, tym razem motocyklem. Pokażę Wam, co zabrałem ze sobą. Dobra, co tu mamy? Podwójny śpiworek, materac, samopompa, namiocik, tym razem inny, co ostatnio, czajnik, piłka, biopaliwko, kuchenka na biopaliwko, poduszka i folia pod namiot. No niestety musiałem się posiłkować tutaj plecakiem, bo do kufra mi wszystko nie weszło. Ale tak to wygląda. Oczywiście jeszcze mam jakieś tam ciuchy na przebranie i jedzenie, ale już tego nie chcę pokazywać. No tak jeszcze co do samego namiotu. Tak wygląda w kufrze. Fajne gabaryty. Po boku jeszcze można coś zmieścić. Słuchajcie, namiot posiada już aluminiowy stelaż. Mamy dwa główne. Jedno po środku, u góry na dachu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak złożę. Namiot też posiada takie punkty, dwa, gdzie mamy w sumie złożyć stelaż. Mamy tutaj jeden i tutaj drugi. Z drugiej strony jest wszystko zaszyte, także nie wyjdzie nam w ogóle stelaż na drugą stronę. No a tak właśnie wygląda druga strona. Namiot posiada w zestawie fajne szpilki, takie powiedzmy zaostrzone troszkę. Fajnie wchodzą w ziemię. Są lekkie, aluminium. Bardzo fajna sprawa. A tak wygląda namiot po złożeniu. Dwuosobowy. No i jeszcze cały obóz.
Słuchajcie, dosyć fajny wieczór nam się zrobił. Tak pokrótce mówię ten namiot, jak wygląda w środku i jak z zewnątrz. Namiot posiada dwa wejścia. Mam tutaj z jednej strony, no i z drugiej. Z drugiej będę otwierał, bo wygląda praktycznie tak samo. Jeżeli chodzi o same stelaże, to tak górny stelaż, wspomniałem wcześniej aluminiowy, a tych dwóch stelaży, tych bocznych, w ogóle nie widać. Obydwa stelaże są fajnie zakryte materiałem. Jeden jeden kawałek tutaj jest odkryty. W tą zimę testowałem trzy namioty. Pierwszy był na ten na filmiku, ten pierwszy, co wam pokazywałem. Drugi jest ten, trzeci jest taki dosyć większy. Też zrobię o nim reckę, ale na razie mówię ten. Jeżeli chodzi o ten namiot, najbardziej mi się sprawdził w zimie. Nic mi się nie skraplało. No i w środku było dosyć znośnie, jeżeli chodzi o temperaturę, wiatry i tym podobne rzeczy. Nigdy nie testowałem namiotu zimowego, więc takiego nie mam porównania, jak to w namiocie zimowym wygląda. A jeżeli chodzi z tych trzech namiotów w tej mojej prywatnej kolekcji, ten sprawdził mi się najbardziej. A tak wygląda namiot w środku. Jest dużo jaśniej. Mam fajną półeczkę u góry. Namiot nie posiada takich półek bocznych, jak to jest bywa w namiotach. Ale wam powiem, że ta, ta półeczka górna na suficie robi fajną robotę. Też mam taki dodatkowy sznurek.
No i haczyk do latarki. No jeżeli chodzi o ten namiot, w sumie tyle. Zapraszam na ognisko. Dobra, słuchajcie. Teraz zrobimy mały teścik piły, która wygląda w ten sposób przed rozłożeniem, a po rozłożeniu tak. Dobra, bierzemy się do roboty. No powiem wam, że idzie nieźle. Moment. Piłkę za słabo skręciłem tutaj i trochę mi się wsunęła do środka. Ale jest poprawione, także lecimy dalej. Znowu źle skręciłem. Dobra, druga próba. Ostrze ok. Na to trzeba zwrócić uwagę, żeby dobrze skręcić. No tak, jeżeli chodzi o piłkę, ostrze to dosyć fajnie tnie, pomimo że jest krótkie. Ja tam popełniłem błąd, bo źle skręciłem. Ostrze mi się wsunęło do środka, dlatego pojawił się problem. A tak będzie wyglądało moje ognisko.
My już w namiocie. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści jeden. Na dworze jest dziewięć stopni, także troszeczkę pochłodniało. Wiatr się zerwał. Tak szczerze mówiąc, to żeśmy już musieli na wieczór kurtki motocyklowe włożyć, bo było dosyć chłodno na samą bluzę. Tutaj tak jeszcze mały podglądzik z kamery, którą podłączyłem. Tak to mniej więcej wygląda. Latareczka na suficie, kaski w nogach, kurtki pod głowami. Także jest jeszcze dosyć sporo miejsca jest. Jakieś tam dodatkowe bagaże. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda obraz z termowizji. Mam taką możliwość tym, tym telefonem nagrać. Zaraz wrzucę kawałek filmu, jak to wygląda w namiocie po ciemku. Póki co na razie ode mnie tyle. Widzimy się rano. Na razie, cześć. Mam tutaj teraz termowizję. Można zobaczyć te ciemne punkty, gdzie jest zimno. A gdzie jest nagrzane. No i śpiwór. No i ręka. Dzień dobry, witajcie. Mamy ósmą rano. Nocka spokojna, bezwietrznie. Tak wygląda jeszcze raz w namiocie. Jasno.
Dzisiaj też zapowiada się fajny dzień. Fajne słońce już wychodzi. Także widzimy się na zewnątrz. A tak wygląda wczorajsze ognisko. Jeszcze nawet by dało radę postawić tutaj czajnik. Polecam takie ognisko, bo nie wymaga za dużo drewna, a na samo zagotowanie czegoś jest mega. Słuchajcie, moja wyprawa też dobiega końca już. Co mogłem, to pokazałem. Korzystając, że to jest świąteczny dzień, świąteczny okres, życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, no i takiego pomysłu na siebie. Zaraz to wszystko pakuję. Jeszcze Wam pokażę, jak się spakowałem do kufra, do plecaka. Ode mnie tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.